Witamy Państwa w kolejnym odcinku Gotuj z krokodylem na Islandii. Dziś przyrządzimy kolejną typową islandzką potrawę, a mianowicie parówki dla piłkarzy albo innych graczy. Oto co nam jest potrzebne ze składników do ugotowania tych parówek. Najlepsza islandzka woda, prosto z baniaka po wodzie demineralizowanej, parówki, które wspomniałem i bagietka. Bagietka prosto kupiona w supermarkecie z rabatem 30%. Zacznijmy od tego, że już mamy swoje naczynia przygotowane. Wodę zalewamy wodą garnek prawie do pełna. Proszę bardzo. Prawdziwa woda islandzka, prawdziwa. Czuć jej aromat nawet tutaj przez obiektyw nie za bardzo. Już mamy wodę w garnku, uruchamiamy kuchenkę i woda się gotuje. Kiedy doprowadzimy do temperatury prawie wrzącej, dokładamy tam parówki i czekamy, aż osiągną właściwą temperaturę. Gdy woda już się gotuje, ląduje nasza pierwsza parówka w garnku i za nią kolejne. I tak przetrzymamy je przez parę chwil, żeby osiągnęły właściwą temperaturę, jakiej lubimy spożywać tego typu wiktuały. Nie wiem, czy cała ekipa się dzisiaj pożywi, ale chyba tak. Damy wszystkim po parówce. Jeszcze tu są koledzy autobusem w Zakopanem, więc najwyżej też ich poczęstujemy. Niech kiełbaski dochodzą. I tak oto nasze islandzkie parówki doszły w naszej islandzkiej wodzie. Teraz możemy je wyjmować i nakładać na talerze. Niektóre bardzo podochodziły. Proszę bardzo. Bardzo proszę. I do tych paróweczek proponuję sos hamburgerowy z bagietką, którą już wspominałem. Proszę bardzo. Pozostałą po parówkach wodę doprowadzamy do wyglądu i temperatury podobną do wody z wód geotermalnych i przygotowujemy kolejną potrawę, mianowicie tradycyjne islandzkie zupy, gorące kubki. W tym momencie mamy gorące kubki zupy pomidorowe z makaronem. Rewelacyjna potrawa przywieziona tu przez emigrujących Polaków Która się przyjęła na ziemi islandzkiej jako ich dobro narodowe. Tą zupą można naprawdę się posilać, spożywając parówki i przegryzając bułeczki. Smacznego!